W opisie znajdziecie link do sklepu z kluczami do gier G dwa A. Jeśli chcecie jakoś wesprzeć ten kanał, zachęcam do skorzystania z reflinka. W ostatnim czasie internet obiegła informacja o zakulisowym pokazie gry Gothic Remake, na który zaproszono dziennikarzy z różnych redakcji skupiających się na tematyce gier wideo. Jeżeli chodzi o Polskę, to wiemy, że nowego Gothica widzieli już niektórzy pracownicy GRYOnline i to właśnie w oparciu o ich relacje powstał dzisiejszy materiał. Zatem jak będzie wyglądał Gothic Remake? Dziennikarze opisali to, co widzieli w obszernym artykule na swojej stronie. Ale nim do niego przejdziemy, przypomnę tylko, że na naszym kanale powstało już wiele materiałów poświęconych tej tematyce, dlatego jeżeli chcielibyście nadrobić poprzednie informacje o postępie prac nad remake'iem Gothica, to zachęcam do obejrzenia poprzednich filmów. Teraz jednak przejdźmy do tego, co wynika z pokazu. Zanim przejdziemy do konkretów, pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i włączeniu powiadomień. Dzięki temu będziecie na bieżąco z nowymi materiałami i wspieracie rozwój kanału. Zaczynajmy! Rozpocznijmy od bardziej ogólnych aspektów i detali, które udało się wychwycić redaktorom GRYOnline podczas tegorocznego Gamescomu. Przede wszystkim chodzi o imersyjne szczegóły, które będą miały za zadanie zbudować odpowiedni klimat górniczej doliny. Zacznijmy więc od strażników, których w dwóch pierwszych częściach oryginalnej gry łatwo można było oszukać, wykorzystując przy tym stosowne eksploity. W ten sposób mogliśmy dostać się do miejsc zablokowanych na pewnym etapie rozgrywki. Teraz będzie inaczej. Strażnicy nie będą bowiem pełnili warty przy bramach przez cały czas, przez co możliwe będzie wyczekanie odpowiedniego momentu, by prześliznąć się niczym duch, wykorzystując zapewne nowy system skradania i wspinaczki po ścianach. A skoro przy wchodzeniu wertykalnym jesteśmy, to jeśli wierzyć redaktorom, w grze będzie jeszcze więcej drabin niż w oryginale. Moim zdaniem jest to dość oczywiste, skoro lokacje będą rozbudowane. Większą ilość drabin zobaczymy z pewnością w takich miejscach jak Stara Kopalnia czy Obóz na Bagnie. To nie wszystko, bo w grze został zaimplementowany system, który będzie generował przed graczem losowe sytuacje. Tym samym może więc dojść do bójki więźniów, którą widzieliśmy już w zwiastunie, słownych przepychanek i tego typu rzeczy mocno wpływających na imersję świata przedstawionego. Oprócz tego w grze pojawią się animacje sytuacyjne. Wspomniano na przykład o wychodku pełnym brzęczących much. Zbliżywszy się do niego, protagonista miał ponoć zareagować, przykładając dłoń do nosa. Prężnie będzie też działać system dnia i nocy wpływający na zachowania N P C-ów, jak i potworów. Do tego dochodzą zjawiska atmosferyczne, możliwość pobrudzenia ciała i ubrania, które umyjemy wchodząc do wody i inne smaczki pokazujące, że ten świat żyje. Zaprezentowane demo odbywało się w okolicy południa czasu growego. Kolejnym aspektem jest rozbudowany system craftingu, o którym mówiliśmy już przy okazji spekulacji i przecieków. Zaprezentowany wąskiemu gronu gameplay potwierdził, że w grze będzie można choćby produkować strzały, przygotowywać posiłki, zupełnie jak w Kronikach Myrtany, czy ulepszać pancerz. Przejdźmy teraz przez dokładną relację tego, co na ekranie mogły zobaczyć osoby zaproszone na prezentację.
Pod względem jakości technicznej Gothic Remake ma być ukończony w co najmniej dziewięćdziesięciu procentach, choć twórcy nie ukrywają, że są jeszcze elementy wymagające poprawek, w tym oświetlenie, które momentami ma problem z zachowaniem naturalności. Fani również zwrócili na to uwagę już wcześniej, analizując screeny udostępnione przez Alkimia Interactive i T H Q Nordic. Gra rozpoczyna się od prologu, który trwa mniej więcej pół godziny. W tym czasie nie sterujemy jednak bezimiennym i tu przychodzi odpowiedź na pytanie, kim jest postać prezentowana na materiałach promocyjnych. Okazuje się, że jest nim Nyras, późniejszy nowicjusz mieszkający w obozie bractwa, który jako pierwszy padł ofiarą opętania przez śniącego. W prologu ma on włosy, co pokazuje, że akcja dzieje się wcześniej niż rozpoczęcie oryginalnego Gothica. Mimo tego samo demo ma przedstawiać początek mocno zbliżony do tego, co znamy. Sterowaną przez nas postać wita Diego, broń, którą podnosimy na starcie, jest kilof, a ścierwojad to pierwszy przeciwnik, na którego się natykamy, nie licząc oczywiście wędrujących tu i ówdzie chrząszczy. Niby wszystko wygląda znajomo, ale prezentacja pokazała zupełnie świeże mechaniki chodzenia i walki. Do tego dochodzi też zdumiewająca względem oryginału grafika. Gra była prezentowana po angielsku, lecz jeśli wierzyć redaktorom, dubbing wypadł w pełni profesjonalnie, więc miejmy nadzieję, że podobnie będzie i w przypadku polskiej wersji językowej. Nieźle jest także w kwestii pozostałych dźwięków. Wędrując po kolonii, słyszymy ćwierkanie ptaków, uspokajający szum drzew, deszcz stukający o dachy, belki czy skały. Mimo że początek jest podobno dość skromny, to jednak świat przedstawiony wydaje się żywy i mocno działający na nasze zmysły. Zwiększyła się też jego skala, bo reżyser gry, obecny na zakulisowym pokazie, zdradził, że świat jest około jedną piątą większy i bogatszy pod względem kontentu w porównaniu do oryginału. Na graczy z pewnością czekają nowe zadania, zupełnie nieznani bohaterowie, zmodyfikowani przeciwnicy, z którymi walka będzie bardziej wymagająca, lepiej zarysowane biomy i rozbudowane lokacje. Zmiany widać także w gameplayu, o czym już poniekąd wspomniałam. Nie wszystko jednak różni się tak mocno od oryginału. Wierząc artykułowi, animacja zbierania przedmiotów wygląda niemalże tak samo jak w pierwszym Gothicu, a w oczy rzuca się też dziwaczna wspinaczka po drabinie. Bohater rzekomo nienaturalnie wypina przy tym tyłek. Być może zostanie to poprawione do czasu premiery gry. Jednakże dla wielu najbardziej intrygująca jest pewnie wspomniana walka ze ścierwojadami. Czy tutaj jest podobnie? No, no nie. Silnik gry prezentuje zupełnie inny system walki, choć jeżeli chodzi o klimat tych starć i zachowania potworów, to po prostu czuć w tym ducha starego dobrego Gothica. Świat ten, tak samo jak w oryginale, na każdym kroku przypomina nam, że jesteśmy tylko kupą mięsa, która musi sobie zasłużyć na szacunek pozostałych. W grze zastosowano interfejs kołowy podobny do tych z takich gier jak Wiedźmin trzy czy Dishonored Death of the Outsider. W Gothicu czas nie będzie jednak zwalniał przy wyborze ekwipunku, co ma utrudnić i zdynamizować starcia. Czy takie rozwiązanie wyjdzie na dobre?
Trudno powiedzieć. Możecie dać znać, co o tym myślicie. Pokaz w ogólnym ujęciu miał wypaść bardzo dobrze i zaprezentował wiele zupełnie nowych względem materiału źródłowego mechanik i systemów. Nie obyło się jednak bez bolączek, o których istnieniu twórcy gry zdają sobie sprawę. Nie jest to też gra triple A, taka jak Wiedźmin trzy czy najnowsze Assassiny, ale czuć w niej ducha starego Gothica. Miejmy nadzieję, że produkcja, która już teraz prezentuje się dobrze, zostanie właściwie usprawniona, a twórcy nie pospieszą się z premierą, wypuszczając niekompletny produkt. A co wy o tym sądzicie? Strasznie żałujemy, że nie mogliśmy wam pokazać materiałów z omawianej prezentacji gry, jednakże ta nie odbywała się publicznie. Tworząc ten materiał, mogliśmy bazować wyłącznie na tym, co o Gothicu napisały niektóre redakcje. Niemniej jednak informacje, które otrzymaliśmy, są znaczące i bardzo dobrze obrazują to, jak będzie wyglądała nadchodząca gra. Jeśli materiał Wam się spodobał, możecie nam za niego podziękować przyciskiem super podziękowanie lub wesprzeć kanał funkcją wesprzyj. Ja się z Wami żegnam, a Wy pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i włączeniu powiadomień. Do usłyszenia!